Raz, dwa, trzy. Telefon. Halo?
Cześć, Alex. Mam dla ciebie sekretną nagrodę.
Nagrodę?
Ale musisz mnie znaleźć.
Dobra, idę. Muszę się spieszyć po nagrodę. Na hulajnogę. A muszę znaleźć Jasona, dostanę nagrodę. Gdzie jest Jason? Może tam. Jason może być na placu zabaw. Pójdę tędy. Jason! Jason! Jesteś tu? Nie. Jason! Gdzie jesteś? Jason, no gdzie jesteś? Jason! Nie mogę go znaleźć. Hej! Widziałeś Jasona? Wiesz, gdzie jest Jason? Nie wie. Kurczaki! Wiecie, gdzie jest Jason? Chcę wygrać nagrodę. No, kury nie wiedzą. Nie mogę znaleźć Jasona. Telefon. Jason, to ty?
Tak, to ja, Jason. Znalazłeś mnie już?
Nie, jestem w parku i nie mogę cię znaleźć.
Musisz poszukać gdzieś indziej.
Dobrze, dobrze, poszukam gdzie indziej. Widzę ślady Jasona, patrzcie! O nie, prowadzą do wody. Jason nie może być w wodzie. Gdzie on może być? Użyję lornetki. Nie. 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 Tu go nie ma. Jason, gdzie jesteś? Jason! Gdzie jest Jason? Może za drzewem? O! No nie mogę go znaleźć. Kochani, znowu ktoś dzwoni. Halo?
Cześć, Alex. Nadal mnie szukasz?
Tak, szukam cię w lesie.
Musisz poszukać gdzieś indziej.
Gdzieś indziej? No dobra, dobra. Może Jason jest po prostu w domu. Sprawdźmy w domkach. Tu? Nie.
Tu. Nie. Jason, gdzie jesteś? Jason? Gdzie jesteś? Zajrzę tutaj. Jason. Jason? Jason! Nie ma go nawet w domu. Telefon.
Cześć, Alex.
Witaj.
Znalazłeś mnie już?
Nie, nie znalazłem cię, Jason.
Jestem w lodziarni, Alex.
Jesteś w lodziarni? Dobra, idę!
Alex, jestem tu.
O, w końcu, Jason, znalazłem cię. Cześć! Jesteś w lodziarni, ale zabawa!
Tak, chcesz trochę lodów?
Pewnie! Wow, prawdziwe lody! Otworzę go. Arbuzowy lód!
Tak się cieszę, że mnie znalazłeś, Alex. Zjedzmy razem lody arbuzowe. Uwielbiam lody!
Uwielbiam lody!